Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w Wildstarze. Tak właśnie u mnie teraz wygląda WildStar. Dobra, wrzucę coś, żeby migało w tle, żeby nie było tak łyso, ale numer jest taki, że parę godzin temu, nie wiem, jakieś 3-4 godziny temu ruszył WildStar Free to Play, nareszcie, wreszcie i w ogóle super. I kilka dni temu, nie wiem, ze 3 dni temu? 4 dni temu max? 2 dni temu nie, tak, 3-4 dni temu gruchnęła wieść, wielka wieść, że będzie update graficzny. Update graficzny miał się sprowadzać głównie do zmienienia całego systemu oświetlenia w tej grze, ale też miały zostać dodane nowe rodzaje nieba jakby. To znaczy, nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, jak funkcjonuje budowa świata w takich grach 3D. To zazwyczaj jest tak, że jest model sobie świata, który jest jakby w takim pudełku i na tym pudełku wyświetla się niebo, które tak naprawdę jest w innym miejscu i to jest generowane. No to chodzi o to, że to niebo nie jest nalepione nad graczami, to się wyświetla projekcja jakby innej, to znaczy przynajmniej tak było na silniku Unreala. Dobra, nie będę się wymądrzał, bo nie wiem, jak to jest zrobione w Wildstarze, ale w większości gier silników, z którymi miałem styczność, w których mogłem się pobawić, pogrzebać gdzieś coś w ustawieniach czy w edytorze plansz, to tak funkcjonowało, że wyświetlaliśmy coś innego, żeby nie było widać tych kantów, że niebo jest nalepione kwadratowo czy coś. <clears throat> No i są nowe, śliczne nieba, tam są animacje całe i w ogóle, nie wiem, czy zmiany pogodowe doszły, czy nie, ale zapowiedzieli kilka tych zmian w grafice na plus. Oświetlenie przede wszystkim to jest coś, co bardzo, bardzo ciągnie po kompie i w momencie, kiedy oni to zapowiedzieli, to było takie <clears throat> podchodzę sceptycznie, bo mimo że troszkę performance, troszkę moje osiągnięcia mogą paść. Po grzebaniu w opcjach, po troszkę podrasowaniu, kombinowaniu z Wildstarem udało mi się bez nagrywania. W momencie, kiedy nie nagrywam, kiedy gram sam dla siebie, dla własnej przyjemności, udało mi się wykręcać w okolicach 30-40 klatek animacji na sekundę w momencie, kiedy coś się na ekranie działo. Poza Thyad, poza stolicą tej frakcji, którą gram, bo tam drop był, to znaczy ilość klatek spadała do, nie wiem, 15-20 góra, nie? Bo tam był tłumik w ogóle. Więc grałem bardzo przyjemnie, bardzo komfortowo, miałem troszkę lepsze osiągi, ładniejszą grafikę niż na przykład w Guild Warsie 2. I jednocześnie <clears throat> żyłem w takim przeświadczeniu, że na Dunga jestem w stanie iść, ale na 20-40 osobowy raid już niekoniecznie, bo wtedy jak będzie dużo osób zarzucających spelami, to po prostu mi komputer eksploduje. No ale to było coś, z czym trzeba się było liczyć, szczególnie że zamierzałem w najbliższym czasie wymienić komputer, to znaczy dalej zamierzam, ale to nie do końca zależne ode mnie. I teraz wchodzi free to play i nagle się okazuje, Że nie tyle nowe oświetlenie sprawia, że gra działa u mnie gorzej, bo liczyłem na to, że będzie się dało powyłączać wszystkie te opcje, tylko po prostu, że moja karta graficzna całkowicie wyleciała z list kart obsługiwanych. I nie tylko moja karta graficzna, bo z tego co widzę lista rzeczy, która została przycięta, śruba została dokręcona tak mocno, że ta gra z bardzo przystępnego, jeżeli chodzi o wymagania MMO, stała się wymagającym MMO. I to jest coś, w co nie pogram już w ogóle, do momentu aż nie wymienię kompa, co jest haha hi hi he he, bardzo zabawne, wziąwszy pod uwagę, że mam opłacone jeszcze z miesiąc grania w tej grze. Napisałem do supportu ticketa i prawdopodobnie mi zostanie to zwrócone, ale szczerze powiedziawszy jestem troszkę wkurzony, bo gra... Czuję, jednego dnia gra wam chodzi z prędkością 30 klatek animacji na sekundę, drugiego dnia nie możecie się zalogować, bo wam wyskakuje informacja, wymień kartę graficzną. To tak normalnie jakby idź po mleko, nie? I bułki do sklepu. Tak, what? Wymiana karty graficznej to jest troszkę więcej niż, nie wiem, kliknięcie ściągnij sterownik nowy, nie? Nie, rozumiałbym, gdyby gra mi ledwo rzęziła, ale widzieliście, byłem w stanie nagrywać, wyglądało to biednie, ale byłem w stanie grać i nagrywać. Come on! A bez tego mi chodziło z prędkością właśnie 30 do 40 klatek animacji na sekundę dobijałem sobie na lokacjach, normalnie klepiąc moby i zwiedzając, robiąc questy, odhaczając fabułki, więc było całkiem spoko. Dobra. I teraz takie drobne przemyślenie. W momencie, kiedy wasza gra ma problemy z ilością graczy, jest słabo i właściwie krucho z graczami na serwerach, więc stwierdzacie, że przechodzicie na model free to play, żeby graczy wam przybyło, to jedną z rzeczy, której nie robicie, jest podwyższanie minimalnych wymagań sprzętowych, bo to utrudnia życie i nowym graczom, i starym graczom. Jakby zostawiacie minimalne opcje takie jak były, albo jeszcze lepiej pracujecie nad performancem, pracujecie nad bla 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 bla. No, utualizacja, da. Staracie się, żeby wasza gra działała też na słabszych kompach, żeby więcej ludzi mogło tą grę spróbować. To dajecie niższej jakości modele, tekstury, całą resztę, żeby ludzie mogli po prostu pograć, nawet na wszystkim wyłączonym, beznadziejna grafika, dennie maksymalnie, ale mogą siąść ze znajomymi i popykać w Wildstara. I wtedy społeczność się buduje, bo zawsze macie jakiegoś znajomego, który leci na budżecie od pierwszego do pierwszego i ma kompas przed 10 lat. Jeżeli możecie z nim siąść pograć, to jest fajnie, bo to zazwyczaj jest całkiem spoko koleś. Zawsze to są spoko ludzie, bo to, jaki ktoś ma komp, nie definiuje człowieka. Ludzie robią naprawdę wielkie cuda na sprzęcie sprzed Epoki dinozaurów. <laughs> I teraz pozbawianie ich możliwości grania to jest głupia decyzja, a pozbawianie możliwości grania ludzi, którzy do tej pory normalnie grali w waszą grę, jest naprawdę głupie. To nawet nie jest tak jak, nie wiem, Guild Warsy były, nie mam tu pudełek do Guild Warsa. Były Guild Warsy czy jest WoW, gdzie na oryginalnym pudełku są minimalne wymagania i na każdym pudełku kolejnym są inne wymagania, jest napisane, że możesz nie być w stanie przejść z Vanilla WoWa do tam, nie wiem, Burning Crusade, bo masz za mało RAMu, że będziesz musiał dokupić RAM. Ale dalej w WoWie możesz biegać tak jak było. Co prawda tam się zmieniło, bo były aktualizacje graficzne i tak dalej, i tak dalej, ale dobra, to jest gra, która ma tam prawie 2 razy tyle co mój komputer, więc... <laughs> Nie, dobra, nie. No dobra, prawie. A tutaj <laughs> mówimy o grze, która ma rok i nagle jep, wymagania, ale zostały mocno dokręcone, bo z tego co czytam na forum, <laughs> ludzie, którym wszystko hulało na maksa i w ogóle było dopieszczone, teraz mają ustawione na medium i im gra ledwo rzęzi i mało klatek animacji na sekundę i w ogóle jest... Nie, jest komedia i nie wiem, czy to jest w sensie bug, błąd, który zostanie naprawiony w przeciągu, nie wiem, tygodnia, dwóch, miesiąca, trzech, czy performance jako takie osiągi zostaną podkręcone, bo tam wykoszą błędy, a ograniczenie dla kart graficznych, bo ten model nam się nie podoba, co z tego, że spełnia wszystkie wymagania, jest nawet mocniejszy niż minimalne podane, ale nie! Tak to jest mieć kartę od AMD, nie? Dużo słabsze Nvidia hulają. Nie, nie, nie kumam twórców. No ale dobra. Dziękuję wam za uwagę i to tak, to był WildStar i hej! I jak ja mam ogarniać w Wildstarze gildię, nie mogąc się zalogować do gry?